Cześć! Jestem Lucy i dzisiaj chciałabym opowiadać szóste zadanie. Za trzy różne ciastka Helenka zapłaciła 7 złotych. Każde ciastko kosztowało całkowitą liczbę złotych i miało inną cenę. Ile kosztowało najdroższe ciastko? W tych zadaniach możemy poszukać tych najtańszych, ponieważ jak znajdziemy najtańszy, to potem znajdziemy średni i reszta będzie najdroższy. Więc narysujmy najpierw 7 koło i oznaczmy, że jest 1 złoty, ponieważ najmniejsza ilość musi być 1, bo to musi być liczba całkowita. O i oznaczymy tu, że jest 1 złoty. No i jak ten najmniejszy będzie miał 1 złoty, to ten średni będzie musiała mieć co najmniej 2, a najdroższy to będzie miała 4. Więc odpowiedź będzie 4, ale jak będziecie mieli wątpliwości, to jeszcze zróbmy 5 zł. To tutaj też narysujmy 7 monet złotych. I tutaj największy jest 5 zł. I zostało nam 2. I tylko można ich dzielić na 1 zł. No i te liczby są takie same, więc 5 nie można, a 6 tym bardziej, bo zostanie nam 1 i w ogóle nie można się dzielić. A jak będzie 3, ten najdroższy, to tutaj musi być średni, więc mniejszy, tańszy, czyli 2, co najmniej 2. I teraz znów będzie 2, więc też nie można 3 i 2 coraz mniej i na pewno też nie będzie można, więc poprawna odpowiedź będzie C. Jak lubisz moje filmików, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.